Wieści z powiatu jarocińskiego. Audycja finansowana przez powiat jarociński.
Na naszym radiowym zegarze minęła godzina 11:30. Kamil Bachorz, witam i zapraszam na kolejny program Wieści z Powiatu Jarocińskiego. Dzisiaj moimi Państwa gośćmi są pani Lidia Czechak, starosta jarociński, i pan Mariusz Stolecki, członek zarządu Powiatu Jarocińskiego.
Witam Państwa serdecznie.
Witam bardzo serdecznie.
Zacznijmy od pani Lidii Czechak, starosty jarocińskiego. Mamy kilka tematów. Pierwszy to dobra wiadomość, bo dostaliście pieniądze na przebudowę mostu w Cerekwicy.
Bardzo się cieszymy. Kolejne dobre informacje dla naszego powiatu z Ministerstwa Infrastruktury tym razem. Otrzymaliśmy dofinansowanie na przebudowę mostu w Cerekwicy. Ponad 350 tysięcy dofinansowanie będzie wynosiło, które przekaże nam Ministerstwo Infrastruktury już w czerwcu. 188 tysięcy przekazała nam gmina Jaraczewo na ten projekt, więc my jako powiat jarociński dołożymy 178 tysięcy i jeszcze w tym roku powiat rozpocznie budowę mostu długo wyczekiwanego przez mieszkańców ze względu na zły stan techniczny, także cieszy nas bardzo tutaj, że te środki otrzymaliśmy i że ta przebudowa mostu będzie szybko zrealizowana. Oprócz tej przebudowy mostu będzie przy tym mostku również wybudowane 70 metrów chodnika, żeby połączyć ładnie jedną i drugą stronę tego mostu. Także bardzo się cieszymy.
Oprócz mostu to niedawno otwieraliście parking w zespole szkół specjalnych. Długo wyczekiwany ten parking.
Bardzo długo wyczekiwany. Z informacji, które uzyskaliśmy od dyrektora, mówił, że nawet 13 lat trwały negocjacje z właścicielami tego terenu, aby w końcu mógł tam powstać piękny parking. Bardzo nas to cieszy ze względu na to, że jest to szkoła specjalna, czyli jest możliwość w tym momencie, bo tam oprócz parkingu jest też zatoczka taka specjalna dla autokarów i busów, które przywożą osoby niepełnosprawne, także na pewno usprawni to komunikację w tym miejscu, ale co najważniejsze jest to ze względu na bezpieczeństwo tych dzieci. Wiadomo, podjeżdża bus, to są często osoby niepełnosprawne, często osoby na wózkach, mają możliwość bezpiecznego dotarcia od tyłu do szkoły. Cieszą też miejsca parkingowe, bo w tym miejscu naprawdę było, jak na przykład padały deszcze, było błoto straszne, także warunki naprawdę były nieciekawe. Teraz ten teren wygląda naprawdę dobrze i służy zarówno dzieciom z tej naszej szkoły, czyli tym dzieciom naszym niepełnosprawnym, zarówno jak rodzicom przywożącym tym dzieci, busom, nauczycielom. Mamy tutaj około 30 miejsc parkingowych i bardzo ta inwestycja nas jako powiat cieszy. Koszt inwestycji to 305 tysięcy złotych, czyli nawet mniej zaoszczędzone w przetargu było, bo na ten cel przeznaczyliśmy w budżecie 360 tysięcy złotych. Także jeszcze raz cieszymy się, że ta inwestycja na naszym powiecie powstała.
A jak mówimy o dzieciach, to też warto wspomnieć, bo razem z panią wicestarostą czy z panem przewodniczącym Rady była pani w Domu Dziecka w Górze, gdzie zawieźliście prezenty z okazji Dnia Dziecka.
Tak, z okazji Dnia Dziecka odwiedziliśmy nasze dzieci w Domu Dziecka w Górze. Bardzo miłe spotkanie, bardzo się dzieci cieszyły z tego spotkania. Były chwile wzruszenia, bo powiem szczerze, że nie spodziewaliśmy się tego, że część dzieci naprawdę będzie nas pamiętała ze spotkań czy mikołajkowych, czy z innych odwiedzin, także bardzo dużo dzieci serdecznie się przywitało, mówiło, że nas spotykają przy różnego rodzaju innych imprezach, także naprawdę serce się raduje, że mogliśmy właśnie tak spędzić ten Dzień Dziecka. Mamy tam na chwilę obecną 29 dzieci, wręczyliśmy im drobne upominki i kupiliśmy basen i taki fajny ślizg wodny, bo wiemy, że teraz są wakacje, mamy bardzo gorące temperatury, także cieszymy się wspólnie z dziećmi, że widzieliśmy radość ich w oczach, że taki akurat prezent otrzymały na Dzień Dziecka.
Zmieńmy temat i przejdźmy do pana Mariusza Stoleckiego, członka zarządu powiatu jarocińskiego. Podczas ostatniej sesji Rady Powiatu wręczyliście nagrody dla najlepszych sportowców i trenerów z powiatu jarocińskiego. Kto otrzymał te nagrody?
Zgadza się. Ostatnia sesja była bardzo uroczysta ze względu na przyznawane nagrody dla najlepszego sportowca i trenera z powiatu jarocińskiego. W klasyfikacji sportowców złożonych było 49 wniosków, a wybraliśmy 8 najlepszych sportowców. Tymi sportowcami byli Aleksandra Łukomska, Aleksandra Styś, Bartosz Mikler, Matylda Marcinkowska, Szymon Juszczak, Alicja Maria Kowańdy, Zuzanna Kaczmarek i Aleksandra Grygiel. Sportowcy otrzymali nagrodę pieniężną w wysokości 1000 zł, natomiast trenerzy otrzymali bardzo ładne grawery. W klasyfikacji trenerów wniosków spłynęło 13, a wybraliśmy najlepszą szóstkę. Także tutaj wspomnę o tych trenerach, ich wymienię. Była to Józefina Nowaczyk-Wróbel, Dawid Bierła, Roman Wyduba, Błażej Basiński, Mateusz Gościniak oraz Andrzej Ziaja. Ta sesja była szczególna pod jeszcze jednym względem, ponieważ dołączyła do nas nowa pani radna, pani Marta Bierła, która zastąpiła obecnego prezesa szpitala, który złożył mandat i obecnie kieruje naszą placówką.
To tą informacją zakończmy dzisiejszy program. Moimi Państwa gośćmi byli pani Lidia Czechak, starosta jarociński. Dziękuję.
Do usłyszenia.
I pan Mariusz Stolecki, członek zarządu powiatu jarocińskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję i pozdrawiam.
Kamil Bachorza także dziękuję. Zapraszam na kolejny program Wieści z powiatu jarocińskiego, który na antenie Radia Elka za 2 tygodnie.
Wieści z Powiatu Jarocińskiego. Audycja finansowana przez Powiat Jarociński.